Siema moi drodzy, muszę wam coś ważnego powiedzieć, a dokładnie 20 września o godzinie 20:00 na kanał Palion wleci film, w którym powiem wam wszystko, co się wydarzy na 2 miliony subskrypcji. Dlatego w tym momencie wbijaj na kanał Palion, subskrybuj go i lecimy jak najszybciej po 2 miliony, żeby jak najszybciej ta niespodzianka się ukazała. Na tym filmie również wam powiem, kiedy wyjdzie pierwsza piosenka z nowym teledyskiem, a piosenki nie było z teledyskiem prawie już rok, dlatego Palion wraca. Bądźcie wszyscy 20 września, kanał Palion 20:00 i subskrybujcie. Ale moi drodzy, dzisiaj gramy w Ukradnij Minecrafta, czyli po prostu same minecraftowe ziomeczki tutaj chodzą. O, siema Olek.
Siema, pa ile mam siana?
400 koła.
Mogę kupić sobie tą shipa.
Ile masz?
Nie no, mało.
Skąd masz tyle pieniędzy?
No bo zanim ty się przygotowywałeś do rozpoczęcia.
Ja muszę zrobić... Ja potrzebuję kurczaka, kurczaka, potrzebuję kurczaka.
Ale jaja!
Kurczak, kurczak.
Aha, bo ty robisz rebirfy na start, cwaniaku.
O, co jest grane? Zbugował się.
Ła, przywalił mnie ktoś z łapy.
Nie mogę tego kupić.
Wypadł.
Dobra, zaraz idzie następny kurczak. O nie, a tu są ludzie normalnie.
Dobra, ej, robię rebirfa.
Mam kurczaka, mam kurczaka, lecimy.
<laughs> Nie. Aha.
Dawaj rebirfa, dawaj rebirfa, odrodzenie.
No, milion potrzebujesz.
Milion?
<laughs> Milion, też chciałem robić rebirfa już.
Żarty sobie robicie chyba.
No przesada.
Jaki milion, jaki milion?
Dobra, mam już 3000 i mogę kupić jakiegoś lepszego.
Skąd ty masz tak dużo?
Potrafię w te gry grać, tak? Grałem już w tą grę.
No to jest niemożliwe, to jest niemożliwe.
<laughs>
A w sklepie co można kupić? Szansa serwera? Pakiet startowy jest! Jest diamentowa zbroja.
Co ty?
Ej, pakiet startowy jest mega fajny. Muszę go kupić.
Kupujemy?
No kurczę, trzeba. Ej, to jest zombie na kurczaku!
Gdzie?
10 milionów?
Tyle kosztuje?
O ja cię kręcę, ale będę rebirfy robił. Ja już będę miał zaraz kasę. <laughs> I mam pakiet, i mam jakąś rękawicę z TNT mam.
Ej, skąd to masz? Ej, no przestań mnie bić, co ja ci zrobiłem? Ej, wej, no kurde, Pepegos, przestań mnie bić.
<laughs> Ej, zabierz mi tego chickena. Bo ja chcę rebirfa zrobić.
To mnie wpuść.
A to jest OP.
A wpuścisz mnie?
No poczekaj, no nie... A, mogę ci dać.
<gasps> Moja baza! Jest czekaj, czekaj, otwartą mam bazę, czekaj.
Dawaj, dawaj, dawaj. Ja nie mogę, no ten chicken jest świetny.
Zamknij bazę.
Przynajmniej zarobimy sobie, będziemy robili rebirfy. A co tu jeszcze można kupić? A, dwa razy więcej pieniążków, tego już nie potrzebujemy. Bierz kurczaka. Ja nie mogę, chicken jockey za 10 milionów.
Ej, to jest deal życia w sumie dla mnie, bo dzięki tobie też zarobię na rebirfa.
Dobra, tylko nie zamykaj, ja ci poczekam, aż to sobie zaniesiesz.
Poczekaj, poczekaj, bo mnie zaraz może jakiś burak strzelić z łapy.
Ja ci nie kręcę, chicken jockey, let's go i klikamy odrodzenie.
Mam.
Let's go! Możesz mi go oddać?
Ale poczekasz, aż mnie w milion, proszę.
<laughs> No dobra, 50 tysięcy villager, patrzcie, villager za 50 koła, jest owca.
Proszę, Palion, tylko milion.
Widzowie, pamiętajcie, żeby subskrybować kanał i wpadajcie na kanał Palion subskrybować, bo już niedługo dostaniecie informację bardzo ważną na temat ważnych rzeczy, po prostu. A co teraz?
Mam milion.
Zombie śluz? Śluz to co to jest?
No nie wiem, stary, no slime, weź se to.
Slimik i da.
Bierz to, bierz to, bierz to, bo ja chcę robić rebirfa.
Ja cię kręcę, poczekaj, nie, bo to kosztowało robuxy, więc się skup, proszę ja ciebie, skup się.
Ja się mam skupić, ty się skup.
Dobra, ale to zarabia, to będzie mi tyle zarabiać.
Mogę, mogę, mogę już? Teraz już robię.
Możesz, możesz.
<gasps> Co to jest? Ktoś ukradł twojego... Aha, ty mi ukradłeś.
No przecież ja ci ukradłem. <laughs> Dawajcie.
Ej, mogę go kupić ponownie.
Ej, Technoblade nawet jest. Za 600 tysięcy, co jest?
Dobra, robię rebirfa.
Technoblade, ja go kupię. Technoblade, chodź do mnie! Kupujemy Technoblade'a.
No nie! <laughs> No co ty robisz? No i mamy problem.
No chyba... A, musisz odrodzenie zrobić, no widzisz. No ej, jest śluz!
Dlaczego? Dlaczego jesteś taki?
Jest śluz, a potrzebujemy jeszcze zombie. Zombie! Dobra, zabieraj mi tego drugiego. A nie, jeszcze nie możesz. No nie, no co ty robisz?
<laughs> No co ty mi robisz?
Ty! Dzięki mnie zarobiłeś milion i tak się mi odwdzięczasz?
No, tak się ci odwdzięczę, że ci go ukradnę.
Zapamiętam to sobie. Dobra, dawaj, zabieraj. Bo mam już 3 miliony i mam wszystko, co trzeba.
No. Czekaj.
Jakie rebirfy będą lecieć?
Biorę.
Ej, Technoblade jeszcze mam, chcesz go?
No oczywiście, że chcę go, bo...
Za 600 koła Technoblade. To jest wilczek za 45. A ile Technoblade zarabia? Chyba dużo.
600 tysięcy koszt...
6000, 6000 zarabia.
Ile?
Bierz Technoblade'a jeszcze.
No czekaj, daj sekundę.
Lecimy!
Myślisz, że to jest takie proste?
Jesteśmy najlepsi na serwerze Minecrafta! Let's go. Rebirth, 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 rebirth.
Ej, bo jak ja ci kradnę tego kurczaka, to u góry masz komunikat, co nie, żeby go kupić ponownie.
No to nie widziałem tego.
Za 40 robuxów.
Odrodzenie! 12 milionów teraz potrzebuję. Kogoś pogięło, kogoś pogięło.
Ile?
12 milionów. Zbieraj kasę! Ile ty potrzebujesz?
No zbieram. I 800 tysięcy jeszcze.
Ej, otwórz dla znajomych, czemu nie mogę wyjść?
Przecież... Bo to się... Nie no, jest dla znajomych.
What?
Usunąłeś mnie z listy friendów?
No nie!
Ty buraku, już nie jesteśmy przyjaciółmi?
Ty bułaku!
Ty bułaku, ty!
No otwórz mi.
Zawiodłem się.
O, teraz mogę.
Czekaj, nie kradnij, nie kradnij, nie kradnij, nie kradnij. Bierz, możesz brać.
Starczy ci?
Możesz brać.
Jak my to szybko, tylko poczekaj, jeszcze Technoblade jest. A to jest bardzo fajny Brainrot. Nie, żartuję, to jest Minecraft. Lecimy, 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 lecimy. 100 tysięcy.
Uuu.
7,5 miliona!
Widzisz to? Mógłbym go kupić, gdybyś mi nie zabrał tego chicken choki.
Jaki fajny! Ile on zarabia? 40 koła! Kurde!
Ty, a patrz tego kota rainbow, rainbow.
Ej! Rainbowowego. Ej, mega fajny, mega fajny. Ile on zarabia?
Ej, jak na coś żaden zombiak nie idzie.
Dobra, idę Technoblade'a zabrać, ale... No kurde, ten smok to jest taka piękna rzecz. Kupuję. Technoblade mało zarabia, kurde. Chyba go zostawiam ci. Musimy zbierać jakieś OP. 350 koła. A co potrzebuję teraz? Kostka magmy i świnia zombie.
O, tam jest magma, dalej, dalej jest magma.
Świnia... Ej, świnia... Tam... A, kostka magmy! Piglin to jest świnia zombie, czy nie?
Tak.
Dobra, biorę to, biorę to, biorę to. Mam kostkę magmy i świnka zombie.
Czemu żaden zombiak nie idzie jak na złość? O, zombiak.
Świnka zombie, nie wiem, czy go brać. Diamentowy, no dobra, zobaczymy, czy to jest to. Idą do mnie, idą!
Mogę już rebirfa robić? Chcesz coś z mojej bazy?
Ej, tu jest jakiś ten, kółko. Obróć. Ej, kasę dostanę! Można, kurczę...
Ej, to ja...
Tralalero, tralala można wygrać?
Co? Ale to mi się gry pomyliły.
Ale głupie, złote jabłko. Wracam.
Chcesz tego Technoblade'a czy nie?
Ej, oni mi ten, będą mi kraść. Muszę zamknąć. Co dostaję, co dostaję? No ale syf chyba.
Rebirth!
Chyba syf, chyba syf.
I 10 tysięcy tylko.
Czemu tak długo losuję? Dobra, coś się zbugowało, nieważne. Już masz rebirfa?
Tak zrobiłem. Obracam kółeczko.
Ej, już mogę odrodzenie robić? Świnka zombie to jest inne chyba. To jest pingwin, to nie jest świnia zombie.
Co dostałeś? <gasps> Endermana dostałem.
Świnia zombie, gdzie jest świnia zombie? Endermana?
To.
Gdzie, jak wygląda świnia zombie?
No, to jak zombie, ale świnia, no.
To nie jest piglin, to nie jest piglin, to jest ten... Aha, wiem, który, dobra.
Game! Zobacz, co dostałem z koła.
Co?
No, mitycznego Endermana.
450 koła? Normalnie takie coś dropnę?
Za darmo.
Ja cię kręcę. Dawać mi świnię zombie!
Kostka magmy, skąd ja to mam wziąć?
No ja już mam 12 milionów.
<gasps> Kupuj, kupuj, kupuj!
<gasps> Jo, kolejny! Kolejny! O ja cię kręcę.
Szacun.
Dwa mamy, dwa mamy.
Ty, to pożycz jednego.
Tyle.
<laughs>
Ej, ale mi to dużo zarabia, ja cię kręcę. To dwa, dwa.
Ej, no nic nie idzie.
No to jest, zabierz sobie, zabierz sobie, żeby ci się już nabijało.
Mogę? Dzięki, ale...
No Jezu, nie ma świni zombie, to jest zwykły zombie, bo potrzebujemy świnię zombie.
<clears throat>
Co? No jest otwarte dla ciebie, otworzy się zaraz.
No jakby było, to bym wszedł.
Otworzy się zaraz. Aksolot!
O.
Dla Bolowskiego, aksolot!
Kradzież.
Nie no, świnia zombie to jest chyba coś rzadkiego.
I widzisz, u góry masz komunikat.
Ty!
Co?
Co mi kradniesz?
A nie mogę go?
Nie no, możesz, możesz.
Ale patrz, ja go ukradnę i u góry ci wyskoczy taki kwadracik. Kliknij go.
A widzę, no.
I możesz kupić go za 40 robuxów chyba.
<laughs> Z powrotem. Ej, to...
<laughs> Ej, jest!
Jest!
Zombie! 200 tysięcy?
To jest on? To jest on?
Tak, to jest on. Tak.
No nie, bo to jest zombie piglin, to jest... Pokaż. Tak, to jest on! Dobra, zabierz tego za 10 koła, za 10 milionów.
Pewnie.
I możesz sobie tą świnię też zabrać. Czekaj, włączę ci to jeszcze raz.
<clears throat>
No.
Okej.
Bierz świnię.
A po co mi świnia?
Do rebirfa.
Ale ta świnia? To nie ta świnia.
750 koła, mityczny idzie. Yo. Możesz go kupić, jak chcesz. Ale fajne idą, fajne.
Nie no, ja robię rebirfa.
Często są jakieś mega drogie. Podoba mi się to. A to jest jaki w ogóle?
Mam 5 milionów.
Ej, ta świnia to jest mityczny, czy to jest jaki?
Jakiś twój? Twoja świnia?
Sekret! No to mamy dwa sekrety! Dwa sekrety.
Ale o czym ty mówisz, bo jest...
No o tych jeźdźcach.
Aha!
Zabrałeś wszystko czy nie?
No to ty...
Czemu nie bierzesz tego?
A po co mi ta świnia?
On ci nie chce rebirfa, no dobra.
Ale nie, no rebirfa robisz przecież z piglina.
Aha, no tak.
Zombiaka, a to mi się...
Brakuje mi kasy!
<laughs>
Zabrałeś mi go, ja kasy nie zabrałem! Oddaj go! I co tu się dzieje? Patrz, ten zombie się zbugował.
Dobra, otwieram ci.
Dobra. Muszę go zabrać znowu, ja cię kręcę, no nie wierzę w to. Dobra, idę. Ej, otworzyła mi się baza, ukradną mi, bije, pomóż mi, pomóż mi!
Ale ja mam cenniejsze brainroty.
To nie są brainroty, to są przecież Minecraftowe ziomeczki.
A! Minecrafty.
Dobra, zaraz będę miał, zaraz będziesz mógł zabrać. Ja cię kręcę, ale bajka jest.
No ale...
Mamy przez ten dwa, to jest OP. OP!
Ej, serio, nie idą żadne te Minecrafty, które potrzebuję.
Dobra, już mam. 3,13 trzeba mieć. Mam już, możesz zabierać, zabieraj, zabieraj.
<clears throat>
Otwieram, kurde, czemu to się tak buguje? Dobra, zabierz tego tego, no jeźdźca.
Nie wiem, mam wrażenie...
Idzie coś fajnego czy nic?
Kradzież.
Nie, nic, sam syf.
Kradzież.
Sam syf, ciekawe.
<gasps> Wow.
Wow, Dream! Dream!
Ale słaby.
No nie, 500 koło, no nie jest jakiś ultra drogi. Ale fajne są te rzeczy, ciekawe. Ciekawe, kogo jeszcze nie widzieliśmy. Masz już?
No, zabrałem ci, ale no nie idą te, co potrzebuję.
Yo, odrodzenie. Dobra, otwórz mi. Otwórz mi.
Co?
Ej, złoty jabłko co robi?
Jest!
Co?
Skąd masz złote jabłko?
Fuuu, jestem złoty! Jestem szybszy!
Bo sikasz w galoty.
Jestem szybszy!
<laughs> Dobra, bierz to.
Biorę, biorę, biorę. Biorę moje sekrety, moje piękne sekreciki. Let's go.
Zombie piglin, zombie...
Co ja teraz potrzebuję? Gasta i płomień, kurde, widziałem je. Tararara, ta, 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 ale kasy trzeba mega dużo teraz. Dobra, zabieramy to.
Walić tą kasę, dajcie mi zombie piglina.
Zombie, ja już potrzebuję same...
O, gaz.
Gaz! Idzie, dobra! To już kupujemy go elegancko.
<laughs> Ale cię wkurzę.
Nie, no przestań!
<laughs>
On jest ci niepotrzebny w ogóle.
Zaraz będę potrzebował.
No zaraz tak, ale i tak rebirfa musisz zrobić, to nie możesz go mieć w bazie.
To wtedy go zepsuję i nie będziesz miał.
<laughs> Czemu? Reloading, aha, to nie mogę teraz jeszcze. Ej, mamy Gasta, to teraz tylko Blaze'a potrzebuję. Jak będzie Blaze, to będzie idealnie. Stevens. Siema, Steve.
Daj mi z...
Wow, następny!
Uuu.
Ile mam kasy?
Kupiłeś?
Czekaj.
Ja go kupuję. Kupiłem go.
Mam, nie, mam kasę. Ty nie kupuj, ty nie kupuj.
Dlaczego?
Po co ty to kupiłeś?
A po to nie odkupuj, weźmiesz go, poczekaj.
Ja cię kręcę.
No chciałem mieć jakiś udział w naszym biznesie.
I teraz marnujesz czas teraz. Ale ty nie, czy ty nie masz kasy teraz na rebirfa?
No nie marnuję. Mam 15 milionów jeszcze.
O kurde, co?
Ja jestem bogaty.
Ej, dobra, mamy 3 sekrety, to jest jakiś żart?
No, to jest naprawdę niezła komedia, bo dalej nie ma tego potrzebnego.
Mamy najlepsze na serwerze, mamy 3 sekrety. Zaraz będzie cała baza. Gdzie jest Blaze? Jeszcze reloading.
Blaze, gdzie jest zombie piglin?
No nie ma, nie ma. A zombie piglin powinien być częściej.
No właśnie, nie ma go w ogóle.
Kurde, ja tego Blaze'a widziałem, ale przynajmniej dobrze, że już mam Gasta chociaż.
O, gast. O, to ja go kup.
Kolejny! To jest Blaze.
Weź go kup.
Dobra.
Weź go kup, ja sobie go wezmę do Rebirtha i tryharduję to jeszcze szybciej.
Dobra, elegancko, elegancko. No ale jeszcze i tak potrzebujemy. Dawaj Blaze'a.
Nie no, chciałbym zombie piglina najpierw.
Blaze! Bo to są mityczne.
Chyba tak.
Legendarne, legendarne, legendarne to są.
<gasps>
Co?
Nie, tak co powiedziałem.
<laughs>
<laughs> No czemu mnie bijesz? Za co niby?
Ale można cię fajnie uderzyć. Co to jest? Odrodzenie sekretu. <gasps> Sekreta można odrodzić.
No ale to jest sens?
Patrz, legenda za 30 robuxów. Może akurat będzie ten, który potrzebuje. Czekaj.
Kupujesz?
Please. No, please.
I?
Jest! Akurat ten! Ej, chce mi ukraść ziomek.
No ty sobie chyba jakieś jaja robisz, że kupiłeś za Robuxy sobie Rebirtha teraz.
Ja nie mogę, mam rebirth. Zabieraj te ziomeczki.
No nie, wiesz, nie, teraz mam przenoszenia 4 brainrot.
Już cię otwieram.
Aaaa!
Ja nie mogę, przecież to będziesz 5 lat przenosić.
Jak nie dłużej.
No Gasta mi został, no 4 są sekrety?
No trochę tego mam.
Magma, kostka magmy, kostka magmy, a masz już taką.
Mam już, mam już. Ale takiej złotej nie mam.
I co? Ej, to co ja będę potrzebował teraz następnego? To już będę potrzebował bilionów. Ale to tyle zarabia, ja cię kręcę ile milionów.
Nie wiem, ale miło by było, jakbyś pomógł.
No przecież pomagam. Gdyby nie ja, to byś miał żadnych rebirthów teraz.
<coughs> Gdyby nie ja, gdyby nie ja, gdyby nie ja, nie miałbym rebirthów. Też bym sobie kupił ten pakiet startowy.
No tak, zapamiętaj. <gasps> Smok, kup go! Kup go!
No, no dobra.
Musisz odłożyć najpierw.
No nie! Przywalił mi jakiś cymbał głupi!
Kup go, kup go, kup go, kup go.
No i teraz muszę na nowo.
I gaścik idzie, gasta też sobie od razu kup.
Aż...
Ja... 1 milion, patrz! Patrz co idzie, kupuj go! Tego, tego.
No ale po... Dobra. No i mam 5 milionów teraz!
<laughs> No ale zaraz ci zarobią, zabieraj te, bo muszę odrodzenie zrobić.
<laughs> Wszystko mi każesz kupować i zaraz nie będę miał miejsca.
No bo patrz co, bo idą takie rzeczy, może to będzie potrzebne do rebirfa. Patrz, masz Blaze'a!
A zombie pigli... No to go, czekaj, idę kupić. Nie kupuj go.
<laughs> Ile rzeczy naraz!
Nie kupuj. Tylko czemu nie ma zombie piglina?
Dobra, weź jeszcze te dwa zombiaki. <laughs> Ja nie mogę, ja to będę 5 lat teraz przenosił.
Czekaj.
No ale dobra, no trzeba tak działać, trzeba tak działać. Zrobimy max rebirthów zaraz, nie?
Szybko, szybko. A, nie można, dobra.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Nie!
Ej, ci ludzie w ogóle na mnie...
No, co za...
Ej! Ziomek jest niewidzialny!
Który to? Co za smród! O nie, moja baza zamknięta, okej.
Ty, on ma cheaty, on ma cheaty!
Skąd wiesz?
On se przylatuje przez ściany!
Ej, zabrał ci! Ej, on ci zabrał tego, Brainrota!
On se przez ściany przelatuje, widziałeś to?
Nie no, Minecrafta.
Patrz!
Ej, znowu mi kradł.
Kradnie ci!
Ej, co jest?
Ej, mamy cheatera na serwerze!
No i nie chce mi się już w to grać.
Co jest grane?
Zabrał mi wszystko!
Patrz!
On mi wszystko zabrał!
Co to za cheater jest, ty?
Nie gram w tą grę już.
Ej, bez żartów, nie?
Zepsuł mi zabawę.
Wszystko nam ukradł.
Wszystko.
Co ty, a ja potrzebuję do odrodzenia Technoblade'a i Strażnika. Ja nie mogę, to jest nie do zrobienia. Potrzebuję od ciebie. A, zabrał ci wszystko? Otwórz mi.
Wszystkie.
Ja zabiorę chociaż jakiegoś drogiego.
Czekaj.
No ale co to w ogóle jest, ty?
Oszust jeden śmierdzący.
Ej, co to w ogóle ma być?
Nienawidzę cheaterów. Co potrzebujesz?
No najdroższego wezmę, no co zaraz. No patrz. Czy to są jakieś żarty, czy co? Charged, a to jest Charged Creeper, ten taki elektryczny. No chyba ze żarty robicie, że na cheatera trafiliśmy.
Tak.
Trzeba go zgłosić.
Nienawidzę takiego. A który to był?
No ten tutaj. Już wyszedł z gry.
Aha.
Ale to dobrze, nie dobrze, że wyszedł. Bardzo mi się to podoba, bo ja mogę kupić teraz, patrz.
Tylko...
Kupimy odrodzenie Secreta.
<gasps> Nie.
Patrz, kup... Ej, kradnie znowu! No co jest?
No to nie kupuj nic. No nie, który to? Ej.
Uderzyłem go. No to jest jakiś żart? Ej, kupiłem piglina i on się zbugował, nie? To jest jakiś żart?
Jakiego piglina?
No piglina se kupiłem i się zbugował.
Ej, widzę. Ja go potrzebuję!
Tak?
Tak, do rebirfa, ale dobra.
O, Enderman.
Idzie, wziąłem go.
Ty nie, Technoblade, mam! Pierwsza rzecz do rebirfa. I jeszcze strażnika potrzebuję.
A to nie, nie tego piglina potrzebuję. Nie, kradną mi. Kradną mi! Palion, kradną mi!
Co ci kradną, co ci...
Atak! Zbiorowy atak na moją bazę!
Ja nie wiem, gdzie ty jesteś, ja nie wiem, gdzie ty jesteś. <laughs> Zbiorowy atak na moją bazę.
Wypad!
Ja potrzebuję jakieś o wiele lepsze, a nie mam pieniędzy, nie?
Ej, dobra, trzech graczy było w mojej bazie, no i mnie biją teraz. No i po co mnie bijecie?
Dobra, 2 miliony mam, potrzebuję coś lepszego. Bałwan jest słaby. Ja zaraz, jak nazbieram sobie kasę, to muszę zrodzić Secreta.
Nie.
I strażnik, to jest chyba mega rzadkie, mityczny.
No, strażnika jeszcze tu nie widziałem.
O, Dream. Kupię sobie go. Dobra. O, fajny. Jakie fajne te idą. Same jakieś OP.
Ale gdzie jest zombie piglin?
Kasa, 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 kasa.
Kostka magmy jest?
Za 3 miliony mam to kupić? Co za lamus mi to wziął?
Gdzie jest świnko?
Kurde, wszystko mi odkupuje ten baran!
<laughs> Pokaż mu, kto jest teraz panem.
Warden!
<laughs>
No pomóż mi, pobij go, bij go!
Ale co ja mam go bić?
Jest, będzie rebirth, będzie rebirth. Jest rebirth, jest rebirth robiony.
A ty Wardena potrzebowałeś, a nie strażnika.
100 milionów potrzebuję, żeby zrobić rebirtha. <laughs> Ale jaja ty.
No ja jak berety, zwłaszcza, że ja nie mogę zrobić rebirfa.
Ale mam już, ale już mam wszystko potrzebne do rebirtha. Widzowie, ile ja rebirthów robię? Ja cię kręcę, już 100 milionów w jednym odcinku. Piękna bajka, Blaze. Możesz sobie Blaze'a kupić, bo idzie.
No ale po co mi ten Blaze, jak ja nie mam zombie piglina?
Kurde, ale cheater, cheater nam zabrał 4 sekrety.
No kradnie mi. Co za...
To jest jakiś nieśmieszny żart, nie?
Na, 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 na.
No ale po co ona mi to kradnie, no?
Ludzie są chamscy.
Ale mnie wywaliło z bazy.
Ludzie są chamscy. Dream kolejny. Dajcie mi coś lepszego. Dajcie coś lepszego, please.
Nie zgarniesz, nie ma. Nie ma nic lepszego.
Kurde, a jakie oni mają mnożniki?
Nie jest pokazane to, jaki to ma mnożnik.
Żadne?
Chyba że podejdziesz bliżej.
Aha. No bo on mnie cały czas bije, no! Weź go, weź go, weź go. No nie wytrzymam!
No trzymasz problem, to jest zwykły gracz, który jest lepszy od ciebie?
No cały czas podchodzi. Ja wstawałem i mnie bił od razu, nie mogłem nic zrobić. Dobra, mam 10, 11 milionów mam.
Ktoś kradnie mój płomień. No co za upierdliwa dziewczyna!
11 milionów. Dobra. Czekam jeszcze chwilę i zaraz zrespię secreta. Oby mi starczyło kasy, bo nie... Muszę 2 na 13.
Ile masz milionów? <laughs> Haha, ja mam 30, jestem najbogatszy na serwerze.
Co? Co ty gadasz?
No bo ja nie mam tego jednego, tego minecraftowego stwora. On nie idzie w ogóle.
Tarira! No niech on stąd pójdzie sobie. Dobra, kupuję. Respawnię jakiegoś kozackiego. Pa. Smok! Kurde, mógł być lepszy! Najgorszy secret wypadł.
Ale smoka też miałem. Smoka też mi ukradł.
Secret, najsłabszy, najsłabszy secret. Przykro mi to mówić, ale najsłabszy. Ej, a smoka weźmiesz ode mnie? Kurde, ty masz tak daleko bazę teraz. Ja muszę nazbierać.
Na samym końcu mam.
O, to jest jakiś słaby creeper.
<gasps> Jest! Nie, to zwykły piglin.
<laughs>
Dajcie mi zombie piglina, proszę.
To jest mega, mega rzadkie to jest. Ja mam wrażenie, że te gasy tak często dropią.
Bardzo rzadko.
Mega często.
No tu jest co chwilę gaz jakiś. Co chwilę magma.
Dajcie coś fajnego, no. Mamy już prawie 30 milionów.
I co, dogoniłeś mnie już?
Ale będziesz musiał zabrać ode mnie tego smoka.
<laughs> Haha, powodzenia dla mnie, żeby to zrobić.
Kurde, Warden też dużo zarabia. Ale syf idzie. Jest! Zombie piglin idzie! 200 koła. Dawaj. Tu masz, tu masz.
Gdzie?
Tu idzie.
Tak! To teraz ty musisz zabrać ode mnie coś.
Nareszcie go ma. A co mam zabrać? Co idzie?
A nie wiem, właśnie nie wiem, co ja tam mam. Czy coś tam jest potrzebne na samym końcu?
Gdzie ty masz bazę? Ja nie mogę!
No, jest problem.
Gdzie ty masz bazę?
Co jest potrzebne do kolejnego rebirfa?
Musisz mi otworzyć. Masz coś w ogóle fajnego? To masz sam syf też.
No ale nie wiem, czy coś jest potrzebne do rebirfa.
1 milion, no to tylko to jest spoko.
No to se weź jak chcesz.
Tylko to, jak mnie ktoś uderzy, to ja się popłaczę.
No to już wtedy to walić i ty nie wracasz po to.
Ale ty musisz też ode mnie zabrać.
Ale to pierwszy robię rebirfa.
Uderza mnie, no co za typ! Nie biorę nic od ciebie, nie da się.
Dobra, dobra, robię rebirfa.
Ja też zaraz będę robił.
Uhu, zrobiony.
Ale spróbuj zabrać ode mnie tego smoka zaraz. Jak ja to wolno zarabiam?
Idę już teraz.
Ja potrzebuję jeszcze 40 milionów. 100 baniek.
Aha, potrzebuję Gasta i Blaze'a, a miałem to wszystko.
Jak 100 baniek z Technoblade kolejne.
Kolego.
Ta ta ra. Tararara, ta ta ra.
<clears throat>
Obok ciebie za dużo ludzi, co?
No, otworzyłbyś?
A co chcesz?
No ci zabrać. Ej, czekaj, ja mam pomysł.
Nie, bo ja jeszcze nie, bo ja jeszcze nie mam kasy. Potrzebuję jeszcze 30 milionów. No!
Opuść.
Ty mi uderzyłeś.
Nie, wyszedłem z gry.
I nie mogę nic zrobić!
<gasps> O nie, no jestem...
Nie mogę nic zrobić, muszę się odrodzić, no.
Nie, Palion, Palion.
Co?
Jestem obok ciebie? Nie. Opuść.
Ja nie wiem, gdzie ty jesteś.
No bo ja próbuję bliżej ciebie dołączyć.
O, to nie jest takie proste. Znowu za milion.
<gasps> Jestem naprzeciwko ciebie!
Nie, dobra, dobra, git. Ale jeszcze nie zabieraj, bo ja potrzebuję jeszcze nazbierać kasę.
Haha!
Ja mam pełną bazę.
Ale bym potrzebował jakiegoś jednego.
14 milionów mamy, jeszcze 14 milionów brakuje, możesz brać.
A potrzebny ci jest ten gast?
Jać. Gast? Gast? No nie, no zarabia trochę w sumie. Ale dobra, już ci mogę dawać, bo to już mi zarobi na luzie to.
Aha.
Dawaj, zabieraj.
Dobra, to otwórz. O.
Tylko smoka jeszcze nie zabieraj, zabieraj wszystko oprócz smoka.
Dobra, na spokojnie.
Na, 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 na. Dawajcie jakieś fajne, dawajcie mi jakieś fajne. Dobra, dawaj dalej, dawaj dalej.
Dobra. No biegnę, no poczekaj, no to nie jest takie proste.
Dobra, smoka możesz brać już.
Mogę?
Secret, secret, secret. Ciekawe, co ja będę musiał teraz nazbierać.
40 tysięcy.
Ciekawe, co ja teraz będę musiał nazbierać.
<gasps> Blaze! Nie mam tyle kasy, kupisz go?
A po co ci?
Do rebirfa!
<laughs> O, Wardena też potrzebujesz, chcesz?
O no! Dobra, czyli tak, Wardena mam zabrać. Co mam ci w ogóle zabrać stąd?
No, Warden. Ej, ale Blaze'a, ja potrzebuję Blaze'a. Nie, nie potrzebuję Blaze'a, potrzebuję Dreama.
Ej, ty masz tego, Chicken Chucky!
Technoblade'a w sensie. Gdzie Chicken Chucky? Nie mam. A mam!
No masz!
Co?
Skąd ty go masz?
I skąd go mam?
No to ja pierwszy zadałem pytanie.
Nie wiem, zabieraj go w takim razie. Nie wiem, nie było go!
<laughs>
Za darmo, prezent.
Jesteś cheaterem pewnie.
Dobra, zabierz tego Blaze'a jeszcze i tę resztę olać.
Ej, ale jaja. Teraz zombie piglin se idzie normalnie po dróżce.
Bo ja chcę już rebirfa robić.
No i co jeszcze? Blaze'a?
Chodź, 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 chodź. Wardena zabierz.
Którego mam zabrać?
Blaze'a zabierz sobie. Z rebirfa.
Dobra.
No nie wiem, czy bierzemy tego creepera, no to już chyba nie zarabia aż tyle.
Nie no. Wywalić go. Mamy Chicken Chucky.
Olewać, tak? Chicken Chucky!
<laughs>
Dobra, robię rebirfa. Odrodzenie! Ile potrzebuję teraz? Ej, koniec już!
Masz wszystkie rebirfy?
No?
No sobie jaja robisz, że tak szybko.
No nie ma, nie, nie. Ostrzeżenie, stracisz wszystkie pieniądze i potwory, które posiadasz w odrodzeniu. Co jest grane?
<laughs> Ej, dawaj.
Albo się coś zbugowało.
No to przeszedłeś grę.
Przeszedłem, widzowie, całą grę, nie? Mieliśmy już wszystko. No cóż, no, podoba mi się to.